A właśnie, że nie powiem. Jak wyglądam? Elegancko? Chyba nie, bo jak widzicie, trochę mi nie poszło. Ale przestańcie na mnie krzyczeć, przecież pracuję, robię cały czas. Do roboty się weź, do roboty się weź. Raz magia, raz technologia, raz raz wydarzenia ze świata i tak dalej. Przecież ja nie mogę tak z tematu na temat, z kwiatka na kwiatek, bo zwariuję. A moja schizofrenia się wciąż rozwija. Słuchajcie, moi kochani. Kolejny odcineczek poświęcimy zagadnieniu słowa delta. Poświęcimy temu, co się z tym kojarzy i dokąd nas te słowo prowadzi. Bo skoro wszystko znaczeń ma kilka, skoro wszystko ma twarz podwójną, odbicie lustrzane, to może i my przestańmy patrzeć powierzchownie i skupiać naszą uwagę na tym, co widać, na tym, co można łatwo odszukać, a zróbmy szachermacher i wejdźmy głębiej. Co kojarzy się ze słowem delta? Rzeka. Jaka? Nil. Nil to Egipt. Egipt? Kolebka cywilizacji? Początki? Ale co kojarzy się z egipską rzeką Nil? W rzece płynie woda? Płynie woda, a co w wodzie? Ryby. A co z tymi rybami jest nie tak? To jest bogiem wody. Jak on się nazywa? Kim on jest? Co on? Jakież to zabawa tutaj poleciała. Nie powiem, że jestem pod wrażeniem tak logicznej analizy zwykłego słowa. Nie powiem, że jestem pod wrażeniem. Jestem wręcz zachwycony takim rozwojem wypadków. Dlatego rozwiniemy ten odcinek o ważne spostrzeżenia. Przede wszystkim czym, kim i jak, co z tą deltą, co z tą koroną. I dalej za ciosem kolejny ciekawy ten, ale materiał za materiałem. Spokojnie, spokojnie. Pół czaszki ogoliłem, następny odcinek nagram i resztę czaszki ogolę. Fryzjer niepotrzebny do łysego. Ale słoneczko dokucza strasznie. Nie lubię, nie lubię. Delta to czwarta litera alfabetu greckiego. Fenicki delet. Wartość numerologiczna tej litery to 4. Obok 4?
Wartość numerologiczna tej litery to 4. Która to fala? Dziękuję, nie słyszę. Obok lambdy, 11. litery greckiej, delta używana jest jako symbol również w chemii i oznacza jeden z typów heliakalności związków o strukturze heliksy. Heliksa to krzywa trójwymiarowa zakreślona przez stały punkt, obracająca się wokół własnej osi i poruszająca się ze stałą prędkością, tworząc stożek lub walec. Podwójna heliksa to ludzkie DNA. Kiching! Mamy was po raz drugi na początku tekstu, moi kochani. Czyli same słowo delta, czytając wyjaśnienie, w wyjaśnieniu już mamy nawiązanie do czwartej fali i ludzkiego DNA. Ale to jeszcze nie koniec niespodzianek, jakie się kryje pod tym jednym dziwnym słowem. A gdzie jeszcze rzeka Nil? Gdzie jeszcze egipskie rytuały? Gdzie jeszcze noszenie masek? Gdzie jeszcze koronowanie? Ogrom materiałów, jakie odkrywamy pod symbolami iluminackimi, jest tak olbrzymi, że w pewnych momentach z pełną... Naprawdę, mam ochotę się odłączyć, zaszyć w jakiejś latarni nad brzegiem morza i nie wychodzić stamtąd miesiącami albo latami, tylko studiować, czytać, uczyć się, czytać, uczyć się. Jestem już tak pazerny na tą wiedzę, że niedługo zobaczycie łysego jak szaleje. Ne, tam na miękko. Lubię to po prostu. I stanowi podstawowy element struktury przestrzennej cząsteczki DNA. Podwójna heliksa to w biologii także rodzaj struktury drugorzędnej, białka i łańcuchu kwasu deksyrybonukleinowego. Najsławniejsze delty rzeczne na Ziemi to delta Amazonki, Ganges, Brahmaputra, Orinoco i czwarta delta Nilu. Delta to ujście rzeki w postaci kilku odnóg, przypominający właśnie grecką literę deltu. Ta Nilu to rozległa rzeka Nil w północnym Egipcie, w miejscu, gdzie wpada ona do Morza Śródziemnego. Egipskim bóstwem nilowym i pogrzebowym był Hapi, bóg starożytnego Egiptu, jeden z synów Horusa. Urna kanopska z harpim, rytualne naczynie używane w rytuale mumifikacji, chroniła płuca mumifikowanego człowieka. To bóstwo dorocznych wylewów Nilu miało zapewnić uprawę roślin i miało wiele nazw, między innymi Pan Ryb i Pan Ptactwa Wodnego oraz Pan Rzeki niosącej życie. W Dolnym Egipcie zdobiono Hapi papirusem, to jest materiałem z trzciny cukrowej. Zaś W górnym krokodylami i lotosami. Często przedstawiano go jako niosący dary lub nalewający wodę z amfory, smukłej glinianej wazy. Za panowania XIX-letniej dynastii Hapi często przedstawiany był jako para postaci trzymających i wiążących długie łodygi dwóch roślin, przedstawiających górny i dolny Egipt. Cała ta symbolika nawiązuje do cech kundalini. Jeśli nałożymy linię na obraz satelitarny delty Nilu, powstaje symbol Tau Ankh, drzewo świata Axis Mundi. Reprezentuje południk zerowy Gilzy. Symbolizuje również centralny kanał Schumana w ciele. Wow, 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 wow. Spokojnie wyhamuj na chwilę. Moi kochani, nawiązanie do płuc, do Boga ryby. Rozumiecie, gdzie my jesteśmy już? Płuca, koronka, która niszczy nas, respiratory, które rozrywają rytualnie płuca swoich ofiar. W czym my bierzemy udział? A to są zapiski egipskie, to nie są żadne artykuły tylko to są artykuły wzięte z ksiąg, dawnych, starych ksiąg. Rzeka Nil i delta Nilu nałożone na schemat systemu fizjologia kundalini czakry ukazuje, że lokalizacja Gizy i Wielkiej Piramidy to miejsce, w którym znajduje się czakra trzeciego oka na czole. Hinduski glif dla tej czakry w rzeczywistości ma trójkąt, piramidę, wewnątrz okręgu oznaczający boską triadę. Centralne wzgórze, neutralność, szyszynkę, pierwiastek męski i przysadek, pierwiastek żeński. Czy wy rozumiecie, że oni tutaj to wszystko to sobie po prostu tutaj jest? I tak sobie, o tak sobie tutaj siedzimy i sobie tutaj to czytamy? Dostaniecie linki? Jasne, że dostaniecie linki. Podsumowując, Nil reprezentuje w ludzkim ciele elektrycznym centralny kanał Schumana. Wielka piramida, trzecie oko, delta Nilu zaś reprezentuje promieniowanie światła z trzeciego oka i czakry korony. Bóstwa wodne są powszechne w mitologii, były bardzo czczone przez różnorakie ludy, często pod formułą wielorybów, smoków i węży. W Mezopotamii był to Marduk, bóg związany z wodą. Oj, Marduk, Marduk, Jahwe, ten sam krwiożerczy Bóg, który występuje i prześladuje nasze słowiańskie plemię nieustannie wszędzie. I po raz kolejny, klikając w komputer słowo delta, poszukując informacji na temat podaną mi na tacy informacje przez moich oprawców, docieram do takiego czegoś, docieram do takich rzeczy, do takich info.
Nil zaś reprezentuje promieniowanie oka i czakry korony. Bóstwa wodne są powszechne w mitologii, były czczone przez różnolakie ludy pod formą wielorybów, smoków, węży. W Mezopotamii był to Barmuk, był związany z wodą, roślinnością, sołdem i magią, zaś według badacza Jordana Maxwella bogiem czczonym przez Watykan jest hebrajski Dagon, bóg rolnictwa, który był głównym bogiem czczonym przez wiele ludów semickich. Termin Dagań w języku hebrajskim i ugaryckim określa ziarno, a słowo dag oznacza rybę. Ziarno nawiązuje do wód, pływów ustrojowych człowieka, nasienia. Hapi nalewający wodę z dzbanu symbolizują erę wodnika. A więc poprzez całą tą symbolikę delty, która wije się niczym nasze DNA, niczym wąż kundalini, oświecając naszą Trójcę Świętą, my cały czas krążymy przy tych tematach. W każdym odcinku, z każdej strony docieramy do tego samego. I zobaczcie, dokąd zabrała nas delta. Sprawdźcie Boga, jak on się tam nazywał? Dagon. Sprawdźcie Boga Dagona. Sprawdźcie Marduka. Pouczcie się, poczytajcie, poszurajcie ich wszystkich. A my przeniesiemy bardzo szybko się teraz do objaśnienia wam symboliki metodyki koronowania, koronki. Temat przyklepany, ale takiego wykonania jeszcze nie słyszeliście. Włóż mi tę koronę, dusza ma wzdycha do nieśmiertelności. Antoniusz i Kleopatra, Szekspir. Będziesz koroną chwały w ręce pańskiej, koroną królestwa w ręce Boga Twego. Izajasz. Korona symbolizuje władzę, zwierzchnictwo i potęgę. Ta z wieżyczkami uważana była za atrybut Wielkiej Matki Kejbe Ops Rei, jako bogini wojny i obrończyni miast. Trzy korony zdobywające tiarę papieską symbolizują mistyczną władzę nad trzema światami: duchowym, psychicznym i fizycznym. Koronowanie i pieczętowanie trzech sfer, o których wam mówiłem w ostatnim tym. Macie pisma, to nie moje słowa, przytaczam źródła na poświadczenie moich teorii. Korona symbolizuje władzę, zwierzchnictwo i potęgę. Czytaliśmy to. W micie helenistycznym nimfa Sakamilis wyprosiła u bogów połączenie w jedno ciało z synem Hermesa i Afrodyty, co nawiązuje do konieczności zjednoczenia w sobie pierwiastka słonecznego i księżycowego, męskiego i żeńskiego. Wyrazem trudu tego połączenia jest korona cierniowa, emblemat Chrystusa, nawiązujący do małżeństwa nieba z ziemią. W kabale korona nawiązuje do najwyższej sfery Kether, będącej źródłem całego świata przepływającego przez drzewo życia, kręgosłup. Połączonej z Birmą, inteligencja, myśl racjonalna, myśl empiryczna, matematyczna, racjonalna, rozumowanie i prace intelektualne, lewa półkula mózgowa. I chochmą, mądrością, świat pomysłów, prawa półkula mózgowa. Niebiańskie konstelacje złożone z gwiazd symbolizujące boskie ciało wyznaczają też ziemski ład i stały się przyczyną różnych kultów. Obraz nieba całkowicie łączy się z ideą bogów, dlatego też w Biblii pojęcie Bóg i niebo używano czasami zamiennie. Dualizm niebo-ziemia odnosił też się do podziału płci. Również niebo północne posiada swą koronę. Gwiazdozbiór Corona Borealis widoczny w Polsce wiosną, latem i jesienią. Korona Borealis związana jest z mitem Adriany i Minotaurem, stworzenie ludzkim ciałem i głową byka, zaś diadem z gwiazdy przedstawia koronę wykonaną przez boga Hefajstosa, którą Adriana nosiła w dniu swojego ślubu. Dzięki nici Adriany, ukochanej Tezeusz pokonuje Minotaura i wydostaje się z labiryntu, co nawiązuje do zwycięstwa nad zwierzęcym instynktem poprzez Minotaura i odnalezieniu własnej duchowej ścieżki, wyjście z labiryntu. Najjaśniejsza gwiazda w konstelacji Gemma wzięła swoją nazwę od łacińskiego słowa oznaczającego klejnot, co może nawiązać do jednego z trzech klejnotów Buddy. Obok niebiańskiej korony znajduje się zagrażający wąż, łacińskie serpens, który dawniej tworzył jeden gwiazdozbiór ze sławnym wężownikiem. Podzielony został na dwie części, głowę i ogon węża. Teraz jego dwie części leżą po przeciwnych stronach tego gwiazdozbioru. Pojedynczy wąż może przypomnieć o choćby ulubionej przez egipską Kleopatrę VII metodzie samobójstwa, ukąszenie jadowitego węża. Niebo przypomina o konieczności zjednoczenia dwóch węży, symbole powiązane z królewską koroną, gwiazdy, złoto, słońce i Jowisz. Informują o wzniesieniu człowieka z sfery nieśmiertelności poprzez samopanowanie ukoronowaniu polegającym na zjednoczeniu dwóch półkul. Królem może być każdy. I czas jest piękny i wspaniały. Teraz, co tutaj nam się wyłoniło? A więc oni też posługują się i symbolizują i robią wszystko według starych egipskich praw, ksiąg i rytuałów. Oni, planując rytuał, śmiertelny rytuał śmierci na całym świecie, który jest właśnie prowadzony, Oni muszą postępować według wytycznych tych wszystkich rytuałów i ksiąg. Ja sobie tutaj powoli te wszystkie księgi czytam. Uczę się i studiuję. Powoli rodzi mi się schemat całej obłudy, iluzji, jaką oni wykorzystują. Chcę wam tylko powiedzieć, że to nie oni wymyślili to wszystko, a oni wyczytali to z ksiąg. Jest to wcześniej zapisane, oni się tylko czymś posługują. Mając władzę, pieniądze, mając władzę nad każdym waszym aspektem życia, tworzą wam iluzję. Sztuką jest się w tym wszystkim połapać. Sztuką jest ocknąć się z tej iluzji. Następne materiały źródłowe, gdyż kiedy ja mówię, jest dobra, szur, co ty tam gadasz, bla, bla, bla i tak dalej. Ale macie źródła, macie książki. Fakt, zakazane. Fakt, żeby taką wiedzę posiąść, trzeba przeczytać 120 stron jakiej książki. Ktoś to przeczytał. Ktoś to podał mi. Zrobione, ktoś wykonał godziny pracy, tygodnie, poszukiwań, szukań. A ja w pół godziny podaję wam gotową pracę, gotowy owoc. Za mną stoi wielka grupa ludzi. Jest to całe wielkie studio ludzi ze wszystkich dziedzin alternatywnego świata spisków, który powoli na waszych oczach staje się prawdą. I teraz tsz, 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 piąteczki, ej, ej, jest radość. Dobra, ostatni ten i lecimy. A nie mówiłem? A nie mówiłem? Co się dzieje teraz, słuchajcie, z zamaskowanymi osobami? A te, a nie mówiłem i te, to zaraz może ten, pójdę za ciosem i dam wam... A widzicie tam tutaj tak jak ładnie tutaj farma działa i na niebie są takie chmurki zwykłe i takie prążkowane? <laughs> No to sobie zobaczycie, 18 minuta i 8 sekunda. Tak jest, czarujemy cały czas, czarujemy. Słuchajcie, dwa buchy i głuchy, sekundka, bo zapowietrzyłem się i rozgadałem znowu, a do filmów muszę się tonować, to nie live'y. Chociaż na live'ie też taki galop to niedobra sprawa, bo chłopaki krzyczeli na mnie. No ale tak mam, taki jestem, no.
Szum tego oceanu, morza, chciałbyś oceanu, nie? Niedługo i oceanu, będziecie tam ze mną. Szum tego morza dla mnie jest hipnotyzujący, jest jednym z dźwięków, <laughs> jednym z dźwięków, który potrafi mnie naprawdę zahipnotyzować na długie, długie minuty, odciąć po prostu. A z mewami rozmawiam cały czas. No Hektor dzisiaj nie trenuje, bo wiatr porwisty, widzicie, fala duża, także Hektorek, widzę, śpi sobie na okienku, odpoczywa. Mamuś i tatuś też blisko zbiornika ze słodką wodą, czyli z deszczówką. Wszyscy obsadzeni, no nawet nie latają, no tylko wariaty dzisiaj szybują. Dobra, kolejny. Kolejny puzelek wam odsłaniam. Nie ukrywam z satysfakcją. Maska. Z łacińskiego mascara. Wiadomo, widmo, istota demoniczna, pochodząca od germańskiego maska, francuskie masqui, arabskie maszczarach. Przykrycie twarzy lub jej części z otworami na oczy, początkowo używane do celów magicznych lub obrzędowych. Używana była od starożytności zarówno do obrzędów, jak i celów praktycznych. W starożytnej Europie często używana była w teatrach greckich, zaś w średniowieczu w czasie zabaw karnawałowych, zwanych maskaradami. Stanowi symboliczny ornament bogów, urzędników, czarnoksiężników czy aktorów. Jest symbolem ambiwalentnym. Pozwalała działać w anonimowości, co mogło pociągnąć za sobą bezkarne działanie. Tak więc jej znaczenie było podobne było do rękawicy. Nawiązuje do niemożliwości zdemaskowania prawdy, tajemnicy. Zakładane w rytuałach inicjacyjnych lub pogrzebowych mają na celu ukazanie postaci jako jedynie pośredników między inicjonowanym a boskością, między niebem a ziemią. Maska intryguje, fascynuje, ale też depersonalizuje, unicestwia indywidualność, neguje własną tożsamość, może ukrywać duszę noszącego i jej złe intencje, jak na przykład maska bandyty czy kreatur demonicznych. Maski karnawałowe natomiast pozwalają na absolutną wolność. Brzydka pozwala na uzewnętrznienie nieśmiałych tendencji. Może stać się doskonałym objawieniem ukrytych pragnień, które zwyczajowo się ukrywa. Paradoksalnie więc mimo z jednej strony ukrywa, może mieć funkcję odkrywczą. Pozwala na uzewnętrznienie tłumionych żądzy.
Również tych groźnych i niebezpiecznych dla własnego ja, ale też ukrywa zło. Może również ukryć dobro. Może ukryć na przykład zamiar depopulacji, może ukryć zamiar ukrycia się za barierą rządową, za indywidualnością polityczną, za tym, że ja tylko wykonywałem rozkazy. To on mi kazał ci to wstrzyknąć. Nikt nie ponosi odpowiedzialności za to, co się dzieje, ale jednak wszyscy muszą to zrobić, za co nikt nie poniesie odpowiedzialności. Maska! Nosimy maski. Jakie maski zakładamy codziennie? Fajnie znać powiedzenie ze strony magicznej, ze strony tej. Dzieje się magiczny rytuał na nas wszystkich. A my mówimy, nie wierzymy w magię. Ta magię, no. To weź coś wyczaruj, no. Weź, wyczaruj se milion, nie? Uważajcie. Uważajcie sobie. Pozwala na uzewnętrznienie, tłumienie. Postacie takie jak Zorro, Batman czy Spider-Man są przykładem tego, jak zrzeknięcie się własnej tożsamości może przynieść grupowe korzyści. Zrzeknięcie się tożsamości może przynieść grupowe korzyści. Zrzekli się społeczniaki na rzecz grupowej korzyści swojej tożsamości, zasłaniając ryje. Pokazanie siebie w prawdziwym świetle. W teatrze greckim, rzymskim czy chińskim noszenie masek przez aktorów ma na celu ukrycie emocji aktora, izolując w ten sposób graną postać od swojej tożsamości. Maski teatralne o wyraznych rysach teatralnie mają produkować w widzu mocną reakcję. Te chińskie o kolorze czerwonym mają wyrażać bohaterstwo i odwagę, białe zaś zdradę. Podczas egipskich rytuałów śmierci nakładano je zmarłym. I tutaj zakończymy specjalnie ten odcinek, ponieważ całość egipskiego rytuału, do którego zaprowadziła nas rozkminka z tego odcinka, <laughs> się zrymowało, mówi nam, że my musimy się teraz zapoznać, kim jest ten Bóg Dagon. Dlaczego Watykan wyznaje rybę? Co oni mają na czapkach? Pierwszy znak chrześcijaństwa to ryba. Jezus był rybakiem. Symboliki i dróg kolejnych pokojów jest tak dużo do przerobienia. Kolejny artykuł, kolejna wiedza. Ale jak pięknie wszystko schodzi się teraz to wszystko w całość.
I trzeba usiąść i po raz kolejny zweryfikować kolejne zagadnienia, czyli moi kochani, znowu roboty mam tyle, trzeba to rozwinąć, trzeba to pociągnąć, a my zajmiemy się kolejną sprawą, a dowiecie się o tym może w następnym po prostu odcinku z tytułu. Mój ostatni odcinek został ścięty. Chyba mi się tak wydaje, bo nie tyle minut mi się nagrało, co chciałem, także muszę się wyrobić naprawdę przy tym 30-minutowym tym. Kochani, podziękowania dla was mega za aktywność, podziękowania jeszcze raz za czat, za komentarze, za linki, za rozwijanie, dalsze rozwijanie, uzupełnianie teorii, za znajdywanie wszystkich artykułów i rzeczy, które jakby podświadczają nasze założenia, jakby próbują udokumentować i obsadzić w rzeczywistości, że tak powiem, to, co w ostatnim roku było tylko powodem do wyśmiewania nas i nazywania nas szurami, psychopatami, schizofrenikami, spiskowcami. Słuchajcie, wychodzi wszystko na jaw. Ale to, jak my będziemy ze sobą rozmawiać, jest jedną z najważniejszych rzeczy. Jeżeli my będziemy potrafili zaprezentować taki poziom, jaki zaprezentowaliśmy na Gabriela Live'ie w urodziny, to mamy wielką przyszłość. Mamy świat w rękach i wszystko, moi kochani, wszystko jest możliwe. Tylko wtedy, kiedy usiądziemy i sami siebie będziemy uzupełniać, rozumieć i próbować w należyty sposób poprawiać informacją. Widzieliście, co się stało, kiedy osoby o tak wysokim poziomie informacji wspólnie zasiadły do dyskusji. Osoby, które się lubią i osoby, które argumentami się uzupełniają, a nie zwalczają. Z planowanej godziny czy dwóch zrobiło mi się 6. I uwierzcie mi, siedziałbym dalej. Gdyby moja żona nie przerwała mi tego live'a, siedziałbym dalej i dalej bym nawijał. Tak mocno to kocham, tak mocno kocham do was mówić, tak mocno uwielbiam rozwiązywać te wszystkie zagadki. Słuchajcie, ja się tym jaram. Ja jestem fanatyczny co do tego.
Jeżeli dane mi będzie to robić, to będę to robił do utraty tchu. To wam mogę obiecać. Także dzięki, dzięki za motywację, dzięki za siłę, dzięki za energię, dzięki za to, że jesteście, dzięki, że myślicie, bo w wielkim gronie damy radę to położyć na łopatki, zanim to wprowadzą. A potem i tak się będą z nas wszyscy śmieli, że jesteśmy szurami i tak w ogóle tak nie było, wy przeinaczą rzeczywistość. Ale nieważne. Wszystko jest nieważne. Ważne, że jesteśmy i ważne, że działamy na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim i do zobaczenia przy następnym odcinku. A w następnym odcinku dowody na to, że szury rok temu jednak miały rację. Pozdro!